Jak wspominam czas Miss Polonia, bardzo przyjemnie. Nawet zabawne jest to, że ja chyba najdłużej byłam panującą Miss w historii już, już, już po wojnie, tak? Bo na, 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 na czas wojny tam były wstrzymane wybory i, i któraś tam pań była też długo dosyć, ale już w takiej wolnej Polsce byłam najdłużej panującą Miss Polonią i wspominam tak naprawdę ten czas bardzo miło. Z wyjątkiem takiego bardzo intensywnego okresu, jakim był wyjazd na Miss Universe, gdzie reprezentowałam Polskę. To już faktycznie, znaczy nie to, że wspominam to w jakiś sposób źle, ale to był bardzo, bardzo intensywny czas. E, nie do końca pasujący do mojej natury jako takiej dziewczyny, która lubi wolność, trochę wychodzenie poza schematy, a tam trzeba było się dostosować do grupy. Pierwszy rok na pewno chci- chciałam walczyć ze stereotypem Miss Polonii i w ogóle Miss, bo nie oszukujmy się, ten, ten, ten stereotyp funkcjonuje w ludzkich głowach i dziewczyna, załóżmy atrakcyjna, ładna, to na pewno nie ma nic do powiedzenia, a kiedy zostałam Miss Polon- Miss Polonią, w ciągu jednego dnia stałam się osobą publiczną i zaczęto, o, zaczęto mnie pytać o różne rzeczy i zaczęłam udzielać wywiadów. I wtedy po prostu chyba e, musiałam nie do końca sobie udowodnić, ale chciałam innym udowodnić, że, że jestem kimś więcej niż tylko Miss. I mam nadzieję, że gdzieś tam udało mi się przez, przez ten okres mojego panowania pokazać ludziom, że dziewczyna, która jest Miss, ma też coś więcej do powiedzenia, ma swoje pasje, trochę nie do końca musi być taką cukierkową e, dziewczyną, która tylko ładnie wygląda, a, a nic za tym nie idzie.